Cztery tysiące albo czterysta pięćdziesiąt złotych.
Pomyśl! Jakie jeszcze słowa można ułożyć z tych liter? tysiąc pięćset złotych do wygrania za podanie tylko jednego wyrazu.
Szal.
Szal! Oczywiście, że tak. Właśnie wygrał pan tysiąc pięćset złotych.
No dobrze, cztery tysiące złotych jest pani. <laughs> Gratuluję!
Fabryka Gry. Od poniedziałku do piątku o siódmej dwadzieścia pięć.
Uwaga, uwaga. Należy ułożyć poprawnie słowo, przyjrzeć się dziewięciu literom. Pierwsza litera to litera G. To jest pierwsza litera szukanego wyrazu. Mnóstwo pieniędzy do wygrania, mnóstwo pieniędzy do zdobycia. Zainteresowanych zapraszam teraz szybko przed swoje telewizory. Mamy, uwaga, gracza. Halo?
Garnitury.
No jasne, że tak! Dwie stówy to są twoje pieniądze. Gratuluję, ogromnie się cieszę.
Dziękuję bardzo.
Hejnał Show. Codziennie o piętnastej. Czy znasz już naszą stronę internetową? Jeżeli nie, to odwiedź ją czym prędzej. Przeczytaj opisy programów i regulaminy. Zobacz niepublikowane wcześniej materiały. W końcu poznaj bliżej swoich ulubionych prezenterów. Strona dostępna pod adresem w w w kropka t v n gra kropka p l oraz dzięki technologii W A P w Twojej komórce.
Ustawiam zegar.
Oglądasz programy interaktywne?
Na nim dwie minuty.
Znasz odpowiedzi na pytania? Dzwoń.
I uwaga, czas start!
Cena za połączenie trzy złote osiemdziesiąt dziewięć groszy brutto.
Masz tylko dwie minuty na to, aby odnaleźć drogę do studia programu
Tym razem ci się nie udało. Zadzwoń ponownie.
Choć usłyszysz miły głos
Strażnik Kasy.
Cena za połączenie trzy złote osiemdziesiąt dziewięć groszy brutto.
informujący cię o cenie za połączenia, nie zniechęcaj się, nie rezygnuj.
Byłeś blisko, ale się nie dodzwoniłeś.
Zasady zawsze były i są takie same. Warto zadzwonić. Pamiętaj, że płacisz za połączenie, a nie za czas jego trwania.
Cena za połączenie trzy złote osiemdziesiąt dziewięć groszy brutto.
Łączymy ze studiem. Proszę czekać.
Połączenie.
Halo, halo, co zaproponujesz?
Halo? Halo, dzień dobry. Znam odpowiedź.
Gdańszczanin.
Gdańszczanin, oczywiście o tego...
Żeby wygrać, trzeba grać.